Chciałam Państwu polecić dwie książki przygotowane przez Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich Pomorze Zachodnie, które ukazały się wraz z początkiem tego roku. Są to książki szczególne, dlatego że one wypełniają pewną lukę w dziejach szczecińskich mediów i szczecińskiego dziennikarstwa. Są to książki, które czytane przez dziennikarzy, ale i powinny być przeczytane przez mieszkańców Szczecina. Czym jest ta książka? Przede wszystkim jest to książka o przemijaniu, o zmianie, o zmianie pewnej naszej szczecińskiej przestrzeni, o przemijaniu pewnych ludzi. Te miejsca, z którymi jesteśmy związani, szczególnie w Szczecinie się zmieniają. Kiedyś Artur Daniel Liskowacki napisał, że o tyle, o ile mieszkańcy Krakowa uczęszczają do tych samych restauracji przez pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat, to w, to w Szczecinie one się zmieniają. I tą przestrzenią, która stała się impulsem do powstania tych dwóch książek, jest, była siedziba ośrodka radiowo-telewizyjnego w Szczecinie. Mam na myśli ten siedemnastopiętrowy, gargantuiczny, najwyższy w swoim czasie budynek w Szczecinie. Była to przestrzeń szczególna i ona się zmieniła. Dlaczego? Dlatego, że był, budynek ten był aktorem, świadkiem ważnych przemian politycznych w kraju, ważnych przemian również związanych z mediami. Jest to też miejsce ważne, jeśli chodzi o funkcjonowanie choćby nawet takich elementów kultury polskiej, jak polska muzyka rockowa. Nie wiem, czy wszyscy pamiętają, ale takie kultowe zespoły jak Lombard czy W W właśnie nagrywały swoje utwory w studio nagrań Polskiego Radia, które w, w pewnych latach było najlepiej wyposażonym i najnowocześniejszym studiem w Polsce. I tutaj chciałabym bardzo podziękować autorom tej książki, wszystkim osobom, które nadesłały wspomnienia do tych książek, dlatego że napisaliście o, o objęliście jakby swoimi, swoimi wspomnieniami wszystkich, nie tylko i wyłącznie dziennikarzy. To jest ogromna zaleta tej książki, ale również pracowników technicznych, pracowników administracyjnych i oni w tej książce wszyscy się znaleźli. Ta książka dokumentuje to, jak zmieniło się samo dziennikarstwo. W jednym z tekstów zawartych w tej książce jest mowa o karcie mikrofonowej, czyli o czymś, co w obecnym dziennikarstwie radiowym już nie, absolutnie nie funkcjonuje. Tak więc Mamy tutaj pewnego rodzaju zmianę związaną z tym, jak zmieniło się samo dziennikarstwo, jak pracowano kiedyś nad tekstem. Książka mogłaby być poradnikiem dla adeptów dziennikarstwa. Jedno ze zdań, które znajduje się w tej książce, brzmi mniej więcej: nie ma tekstu, którego nie można byłoby skrócić. I to jest takie, taka najlepsza porada dla adeptów dziennikarstwa. Książka ta powinna być polecana wszystkim tym, którzy chcieliby pracować w mediach bądź wiążą swoją przyszłość z mediami. Dlaczego? Dlatego, że ona e, obala pewnego rodzaju mity, wyobrażenia szczególnie młodych e, osób związanych z tym, jak wygląda dziennikarstwo. Tytuł tej książki brzmi Z drugiej strony mikrofonu i ekranu. I właśnie to, to, to dziennikarstwo i te media z drugiej strony wyglądają zupełnie inaczej, niż wyobraża to sobie młodzież. I ta książka mówi o tym, że dziennikarstwo nie ma nic wspólnego z gwiazdorstwem, że jest to bardzo trudna praca, która wymagająca, wymagająca wysiłku, wymagająca poświęcenia. O tym, jak trudny jest zawód e, dziennikarza, wymagający wielu poświęceń, e, na to zwróciła uwagę też nestorka szczecińskiego dziennikarstwa, redaktor, e, autorka Teresa Modelska, która powiedziała: życie codzienne dziennikarza wymaga stałej gotowości do aktywnego działania. Zawarte w drugim, w drugim tomie życiorysy poszczególnych dziennikarzy mm, są pierwszym miejscem, gdzie dowiadujemy się o pracownikach ośrodka radiowego i telewizyjnego, ale i w przypadku niektórych biogramów wymienione są najważniejsze dla, dla twórców dokumenty. I tworzą one pewną historię Szczecina. Podam przykład. Małgorzata Koszur, jej dokument związany z twórczością Zygmunta Duczyńskiego. To jest ważny dokument dla historii kultury Szczecina. Dowiadujemy się również o może nieznanych z ekranu telewizyjnego dziennikarzach, ale który dorobek był doceniony, doceniony choćby nawet w Europie. Takim przykładem są dwa dokumenty Marka Osajdy. Dokumenty Muzeum Ucieczek zrealizowane na kilka miesięcy przed upadkiem muru berlińskiego. To był dokument, który był emitowany w wielu telewizjach w Europie. Inny jego dokument, nagrodzony przez Circum Regional, który otrzymał bardzo ważną międzynarodową nagrodę, to jest dokument Człowiek z lasu. Tak więc te, książka ta mówi o pewnego rodzaju dokumentach, które być może w przyszłości doczekają się głębszej analizy, opisania, po to, żeby można było pokazać, że mamy świetnych dziennikarzy, którzy realizowali doskonałe dokumenty, czy radiowe, czy telewizyjne.
Jest to też książka ważna, dlatego że ja ją czytałam z punktu widzenia radiosłuchaczki i telewidza. Wymienione są w niej ważne audycje i być może kolejne tego typu wspomnienia będą pisane właśnie z punktu widzenia pewnych audycji. Już tutaj można byłoby wymienić kultowe Studio Bałtyk, ale również takie audycje jak Biznes Serwis, czyli poradnik zachowań gospodarczych, który był emitowany przez osiemnaście lat. To są wszystko dokumenty, które można byłoby ponownie opisać, nawet nie ponownie, ale po raz pierwszy, abyśmy mogli wspomnieć tę historię. Telegazeta nasza szczecińska była pierwszą regionalną telegazetą emitowaną w Polsce. Można byłoby przypomnieć audycję Komentarz Tygodnia realizowaną przez Jarosława Dobrzyńskiego razem z Henrykiem Sawką. Być może niektóre z tych komentarzy dzisiaj okazałoby się, że są bardzo aktualne. Jest to również książka dla mnie ważna jako mieszkanki Szczecina, dlatego że dowiedziałam się z niej o twórcach audycji, na których się wychowałam. Kultową dla mnie była audycja Voodoo realizowana przez Joannę Tyszkiewicz i to właśnie z tej książki dowiedziałam się o tym, że w pewnym momencie były pisane petycje, aby audycja była dalej kontynuowana. Agata Rokicka napisała tekst poświęcony audycji W przeciągu. Pamiętam, jak ją słuchałam w latach dziewięćdziesiątych. Tak więc każdy mieszkaniec Szczecina znajdzie w tej książce twórców, których pamięta i audycje, które współtworzą jego, jego lokalną tożsamość. To znaczy są dla nas bardzo ważne. To każdy z nas po przeczytaniu tych wspomnień dziennikarzy znajdzie coś dla siebie. Dowiemy się, które informacje, które audycje były najważniejsze, z którymi żeśmy się identyfikowali. I, I tutaj jednym z dowodów są zamieszczone w opracowaniu wspomnienia czy listy nadesłane do redakcji mieszkańców Szczecina. Zacytuję jeden z nich. W kilku zdaniach chciałbym się przedstawić i moją rodzinę. Jesteśmy kilkuosobową, kochającą się, wzajemnie wspierającą i dość skromnie żyjącą na obecne czasy rodziną. Jednakże mimo wielu trudności życiowych i ograniczeń jesteśmy normalną, szczęśliwą rodziną. Tak się złożyło, że pewne ograniczenia zmuszają mnie do przebywania w domu. Czas spędzony w domu w towarzystwie mojej rodziny umila nam Polskie Radio Szczecin. Każdy z nas, z nas ma ulubiony program. Słuchamy ich z przyjemnością i zainteresowaniem. Naszymi ulubionymi audycjami są, i tutaj padają, Pomóc sobie, pomóc innym, realizowany przez Annę Kolmer i Małgorzatę Furgę.
Radiowa Szkoła pod żaglami, oczywiście też kultowa audycja Trącić, Trącić myszką. Tak więc każdy, każdy w tej książce znajdzie audycje, z którymi był związany, z którymi się wychował, z którymi wiąże miłe wspomnienia. Jest to książka o mediach i nie mogło w niej zabraknąć elementów wizualnych. E, ogromną wartością tych dwóch publikacji e, są e, po pierwsze fotografie samych dziennikarzy, e, szczególnie e, tych, których słyszeliśmy, a nie widzieliśmy nigdy w okienku telewizora. Drugi element, taki bardzo wyjątkowy, są, to są archiwalia, które są zamieszczone zarówno w pierwszej, jak i w drugiej części opracowania. Znajdują się i wycinki ciekawych tekstów poświęconych mediom. I to właśnie też pokazuje, że, med-, że dziennikarstwo jest to gra zespołowa, to znaczy jak często dziennikarze Głosu Szczecińskiego, Kuriera Szczecińskiego, nie dość, że współpracowali ze sobą, to jeszcze pamiętali o każdym kolejnym jubileuszu, zarówno radio i telewizja o jubileuszu prasy, a prasa na bieżąco monitorowała to, co się dzieje, choćby nawet w przypadku budowy siedziby byłego wieżowca Telewizji Polskiej. Bardzo ciekawe są również, można byłoby powiedzieć, bardzo indywidualne dokumenty związane z życiem dziennikarzy. Znajduje się tutaj ocena pracy stażystki bez podawania imienia i nazwiska w Polskim Radio Szczecin, gdzie możemy przeczytać, że wyróżnia się ona zdolnością atrakcyjnego i ironicznego ujęcia drażliwych tematów. Są to materiały wspaniałe, dlatego że one pokazują, jak właśnie wyglądała praca Polskiego Radia i Telewizji Polskiej od kuchni. Dodatkowym elementem urozmaicającym, takim bardzo multimedialnym tej książki są Q R kody, dzięki którym możemy dotrzeć do materiałów internetowych, do materiałów audialnych, do matera-, materiałów wizualnych, jak i również efektem pracy dziennikarzy w stowarzyszeniu jest radiogra, którą też polecam wszystkim, wszystkim mieszkańcom Szczecina, no a jest to również materiał obowiązkowy dla studentów dziennikarstwa.